Siemanko ludziska, z tej strony M tzu i witam was w kolejnym odcinku z kariery czwartoligowcem w Premier League. Zbliżamy się powoli do końca tej serii. Dzisiaj gramy z Watfordem i Liverpoolem do końca tylko cztery kolejki. Mamy pięć punktów przewagi nad Wolverhampton i sześć nad Liverpoolem. Wszystko jest w naszych rękach. Nawet dzisiaj tak teoretycznie moglibyśmy wygrać te zmagania ligowe. Musielibyśmy zagrać po prostu perfekcyjnie, a nasi rywale beznadziejnie. Jest to możliwe, ale wszystko najważniejsze zależy od nas. Zaczynamy pierwsze spotkanie. Ładnie Rose zagrywa na skrzydło Marsz, idealne opanowanie piłki, schodzi do środka, zagrywa do Kowalskiego, ten do Artura. Ma szansę Gańczyk i niestety Gomez go powstrzymuje, ależ rewelacyjna interwencja Brazylijczyka, który skrócił kąt i powstrzymał naszego super skrzydłowego. I będzie tylko i wyłącznie rzut rożny. Jest tutaj Success i Zach Success, ładny rajd, ależ nas zwiódł jak dziecko. Success, ładne podanie Deulofeu, ma szansę na dośrodkowanie, jednak wycofał. Teraz centra zablokowana i okazja Deulofeu i O'Hara. Ja nie mam pytań, to jest cudotwórca na bramce. To jest najlepszy bramkarz jakikolwiek, jaki kiedykolwiek grał w Macclesfield. Świetnie opanował to Kowalski. Czy odegra? Tak jest. Rose ma sporo miejsca i czasu. Wybiega Wilson idealnie na pozycję. Jest już w polu karnym. Wilson zejście do prawej nogi i jeden do zera. Perfekcyjne wykończenie Wilsona. On to ma. To jest nasz najlepszy napastnik. Chciała go Wisła Kraków, ale my nie chcieliśmy sprzedać, bo takiej gwiazdy się nie oddaje. To jest za dobry piłkarz, by grać w polskiej ekstraklasie. Prowadzimy jeden do zera, a teraz chcemy podwyższyć wynik, bo jeden do zera to jest jednak niepewny. Świetny odbiór Artur do środka, Kowalski inicjuje akcję ofensywną. Poczekał na Marsza i zagrał mu idealnie w tempo, pogubiła się obrona. Marsz w bardzo dogodnej sytuacji. Schodzi na prawą nogę, czy będzie powtórka z rozrywki? Nie, bo Gomez świetnie broni. A Wilson niestety nie dochodzi do tej piłki, ale zgarnia jeszcze Kowalski, ale niestety tylko i wyłącznie na moment. Pereira jednak bardzo łatwo ją stracił. Kowalski, Wilson poczekał na Kowalskiego, ten jest w polu karnym. Nasz gwiazdor zdobywa bramkę, założył chyba siatkę brazylijskiemu bramkarzowi, ależ to było rewelacyjne wykończenie Polaka Rodaka. W nim cała moc, w nim cała nadzieja. To jest Kowalski w najlepszej formie. Ależ to wykończył, ależ to było piękne. dwa do zera, gramy swoje i nikt chyba w tym meczu nas nie powstrzyma. Świetnie Wilson, panuje nad piłką, na chwilę ją stracił, ale szybko ją odzyskaliśmy. Rose, Kowalski jest Ntampwe, rewelacyjnie Belg tutaj gra tą piłką, na sam na sam wysunął Wilsonowi. Ten ma sytuację bramkową trzy zero, to już jest koniec, nie ma co zbierać. Zniszczyliśmy Watford i zdobywamy trzy punkty. Wilson dwie bramki, do tego jedna Kowalskiego, ależ my gramy Macclesfield, to teraz jest potęga w Anglii.
Jest, jest moc. Grajmy tak dalej. A na spokojnie, mistrzostwo będzie nasze. Łatwo opanował to nasz obrońca, zagranie do Watsona. Czy ten opanuje piłkę? Nie, zagrywa z pierwszej. To jest właśnie ta poezja. Artur do środka, Wilson poczeka na Artura. Idealnie w tempo mu zagrywa. Artur przed szansą dośrodkowuje. Marsz! Niestety źle trafił w piłkę i na spokojnie Gomez za moment wznowi grę od bramki. No bo ten strzał, delikatnie mówiąc, był bardzo nieudany. Koniec spotkania trzy do zera. Już nikt nie pamięta o fatalnym poprzednim odcinku, gdzie zdobyliśmy tylko i wyłącznie jeden punkt. Teraz gramy jak z nut, pokonujemy Watford. No i jesteśmy już bardzo blisko realizacji naszego celu w tym meczu. Po prostu zmiażdżyłem naszych rywali, nie oddali nawet strzału. Jeszcze chyba takiego meczu nie było w tej karierze, żeby aż tak zdeklasować rywala. Ale to się ceni, tak się gra na koniec sezonu. Przechodzimy dalej. I jesteśmy po pierwszym meczu. Sytuacja bardzo ciekawa. Jeśli chodzi o ligową tabelę, jest dostępny raport o juniorach, który, no nie oszukujmy się, na tym etapie kariery no nie jest kluczowy, bo już raczej z tych piłkarzy nie skorzystamy, no chyba żeby nam się trafiła jakaś niesamowita perła, no to może wtedy, no ale bez tego, jeśli to by nie był jakiś wybitny niesamowicie piłkarz, no to sorry memory, ale nie w tym momencie. pięćdziesiąt dwa, pięć jeden, kto tu jeszcze jest? pięć cztery, pięć dwa, pięć cztery, pięć pięć, pięć sześć, pięć cztery, pięć sześć, no nie oszukujmy się, szału nie ma. Grabowski jest całkiem niezły, no ale i tak by się w naszej kadrze nie mieścił. A tabela, powiem szczerze, wygląda całkiem przyzwoicie. pięć punktów przewagi nad Wolverhampton i osiem nad Liverpoolem. To jest dobra pozycja wyjściowa na trzy kolejki przed końcem. A my gramy właśnie z Liverpoolem, czyli ta przewaga może być jeszcze większa. Jeśli Wilki stracą punkty, a my wygramy, to mamy już pewne mistrzostwo. Może dojść do takiej sytuacji, no ale tak naprawdę najważniejsze jest to, żebyśmy my wygrali, no a reszta, reszta się zobaczy. Nie mamy wpływu na wyniki naszych rywali, ale na swoją grę mamy wpływ. Zagrajmy jak najlepiej potrafimy i wygrajmy na Anfield. Zaczynamy to widowisko. Liverpool rozpoczyna pierwszą połowę. Firmino, Salah, jeszcze raz Wijnaldum, Firmino, ładnie do Keity. Ten czeka, aż ktoś wejdzie na pozycję. Biegnie tam Firmino, otrzymał podanie jednak Mané i O'Hara. Naprawdę, ja z tym bramkarzem się niczego nie boję. To jest fenomenalny specjalista na swojej pozycji. Broni wszystko, co się da. I gdyby nie on, no to by było z nami naprawdę cienko.
Ale jeszcze jest rzut rożny. Zobaczmy, jak Liverpool wznowi grę. Salah na krótko, jest tutaj Keita. Ładne podanie, Salah przebił się, jest już w polu karnym, wycofuje. Piszczek. Łukasz Piszczek przed pole karne, Georginio Wijnaldum, Roberto Firmino, Wijnaldum stracił piłkę i mamy okazję do kontry. Kowalski niestety nie przejmuje tej piłki, zgarnia ją Fabinho, Wijnaldum wycofuje, Łukasz Piszczek, nasz prawy obrońca, nasz w sensie Polak, Wijnaldum, bo chcielibyśmy oczywiście w Macclesfield mieć takiego specjalistę. Keita! I obok bramki, no chciał tutaj uderzyć bardzo ładnie, ale od celu dzieliło go naprawdę sporo. Takimi strzałami to nie ma szans, by pokonał O'Hare. Okazja do kontry, podanie do środka, Rose. Wybiega tam Kowalski, ależ rewelacyjnie otrzymał podanie. Kowalski jest już w polu karnym. Czy uderzy? Zobaczmy! Prosto w Alissona. Ta piłka mogła decydować o mistrzostwie. Ładnie Watson, podanie do środka, Rose. Czeka, czeka, czy się wreszcie doczeka. Tak jest, Wilsona. Ten mocno, no ale Alisson łapie dzisiaj wszystko bardzo pewnie. Świetnie Wijnaldum panuje nad piłką, zagrał do Fabinho, ten szybko do Keity. Keita zastanawia się, co zrobić, wybiega mu Fabinho na pozycję, ale zwleka z podaniem, odnalazł Firmino i O'Hara. Nie no, po prostu ten bramkarz to przechodzi w tym sezonie samego siebie. To, co on wyczynia na bramce, to jest niesamowite. Zapisze się złotymi zgłoskami w historii Macclesfield. No i jeszcze jest rzut rożny, ale z O'Harą nie mamy się czego bać. Fabinho wznawia grę. Mocne zagranie. Łukasz Piszczek nad poprze... Nie, poprzeczka, przepraszam. Już myślałem, że ta piłka poszybowała tuż nad, a jednak uderzyła w metalowego pręta, więc nawet pręty są w naszym zespole. Dobrze Kowalski zagrał do Wilsona, ten na skrzydło. Artur, pewne panowanie nad piłką. Kowalski, Wilson, ładnie tutaj kontroluje, zagrywa do Artura, tego powstrzymuje obrońca, ale jeszcze jest tutaj Wilson i jeden do zera. Ależ to pięknie wykończył, chociaż nie wiem, co tam się stało, tam była jakaś kolizja chyba między bramkarzem a obrońcą, bo to jest niemożliwe, żeby Alisson tak fatalnie interweniował, tam nawet chyba nie obrońca wybijał tą piłkę, tylko Mané. I potem dogranie i zobaczmy to jeszcze raz. Tak jest, obrońca przewrócił bramkarza. Cud. Dobre podanie, Watson ma sporo czasu i miejsca, Kowalski, wszystko dzisiaj nam sprzyja, nawet obrońcy rywali grają dla nas, Nytampwe dojrzał Wilsona, ten na chwilę stracił piłkę, Lovren, nie powstrzymał go jednak Kowalski, uderza mocno, ale wysoko nad poprzeczką. No, ciekawie chciał to Polak Rodak zrobić, ale dużo zabrakło.
Świetne wycofanie Hendersona, jest Fabinho. Na skrzydle Sadio Mane. Henderson, wycofanie, Fabinho, Henderson. Ładnie rozgrywa piłkę Roberto Firmino. Na pole karne przejmuje Tony Tambwe, ale bardzo źle wybił. Firmino, co wymyśli? Jest tutaj Łukasz Piszczek i O'Hara. Jeszcze jest szansa Hendersona. Wygonił się jednak tym przyjęciem Robertson, Sadio Mane, przed pole karne Lallana, Mane, mocno, ale O'Hara magnetyzuje piłkę i łapie ją w ręce. Rzut rożny dla Liverpoolu, Salah wznawia grę. Zastanawia się Egipcjanin, długo wreszcie centruje. Nie ma strzału, zgarnie piłkę Henderson. Podaje do Fabinho. Uderza mocno, ale obok bramki. No wiemy, że Brazylijczyk akurat z dobrych strzałów nie słynie. W defensywie fantastyczny. W ofensywie ma jeszcze jednak, jak widzimy, sporo do poprawy. Może kiedyś to poprawi, kto wie. Dobre zagranie Demetriou. Rozpędza się Cypryjczyk, zagrywa do Martisa. Czy będzie dośrodkowanie na pole karne? Patrzymy, tak jest. No ale Alisson bez problemów przecina tą centrę. Ostatnia akcja meczu. Nytambwe jednak łatwo stracił piłkę. Czy stracimy trzy punkty przez to? Cutrone na pole karne. Mane nie dochodzi do piłki. O'Hara ją ma w rękach i tego spotkania nie przegramy. Koniec, koniec, koniec! Ta celebracja może oznaczać tylko jedno. Wolverhampton straciło punkty, a my zostajemy mistrzami Anglii. Niesamowita historia. Mieliśmy pięć punktów przewagi nad Wolverhampton. Przed tą kolejką musieli stracić punkty, bo inaczej by nie było takiej celebracji. Czyli ta kariera w tym momencie praktycznie się kończy. No bo nie ma sensu już rozgrywać tych dwóch spotkań, skoro mamy tytuł mistrzowski, a wyświetlenia tej serii no lecą w dół na łeb na szyję. No ale udało mi się. Zdobyłem mistrzostwo Anglii tym czymś, czym jest Macclesfield, czyli nie najmocniejszą drużyną. Na start mieli jedną gwiazdkę, teraz może mają półtora. No a udało się nimi mistrzostwo Anglii zdobyć. Zobaczmy jeszcze raz tą bramkę. Kto przewrócił Alissona? Tutaj Mane nieudolnie interweniował. Czwórka to był chyba Lovren. Dejan Lovren, no największe nieszczęście Liverpoolu w obronie. Czy szóstka? Czekajcie. Szóstka. Tak jest, to jest Lovren. Ależ pięknie przewrócił Alissona. On całe życie marzył, on całe życie marzył, żeby grać w Macclesfield. I tak po prostu załatwia się transfer do naszego klubu. Zobaczmy jak statystyki na korzyść Liverpoolu, ale statystyki nie grają. Gra zespół! A nasz zespół był zdecydowanie lepszy, przynajmniej jeśli chodzi o końcowy wynik. Wilson piłkarzem meczu. O'Hara pięć interwencji, Alisson też miał sporo, no ale jednak został powstrzymany przez swoich. Przechodzimy dalej.
No i jesteśmy już po spotkaniu. Tabela wygląda pięknie, siedem punktów przewagi nad Wolverhampton, co oznacza, że tytuł mistrzowski ląduje w rękach klubu Macclesfield. Widzimy Kowalski na konferencji prasowej, no bo kogo miałem zabrać, jak nie Polaka rodaka. Z nim przynajmniej po polsku się można dogadać, z innymi pewne są problemy, ale kiedyś się nauczą, bo przecież to najpopularniejszy język na świecie i każdy musi go znać. Cieszmy się naprawdę, to jest coś pięknego. Jeszcze takiej satysfakcji chyba nie miałem, jeśli chodzi o karierę klubem. siedem punktów przewagi nad Wolverhampton. Na dwie kolejki przed końcem. Tak jest. O to właśnie chodzi. No i tak naprawdę te dwa następne spotkania, no nie ma sensu ich rozgrywać, bo to by tylko i wyłącznie była strata czasu mojego i waszego, a nie oszukujmy się, teraz już i tak każdy czeka tylko i wyłącznie na FIFA dwadzieścia, a FIFA dziewiętnaście już raczej jest melodią przeszłości. Tutaj przesymulujemy te spotkania, pewnie dostaniemy dość mocno po tyłku, no bo jednak w symulacjach nie jesteśmy najmocniejsi, a przegraliśmy tylko dwa do jednego. To uznaję za bardzo dobry wynik tak naprawdę, no bo jednak nie oszukujmy się, w symulacjach, no to tą drużyną to raczej spadłbym z Premier League, bo to nie ma szans, żeby jakkolwiek wygrywać takim czymś, co my mamy. Symulacje spotkań, bo tutaj jednak liczy się overall. No i to, czy grasz na wyjeździe, czy u siebie. No ale my nieważne gdzie gramy i tak przegrywamy. dwa do zera, też tragedii nie ma, ale jest świetna robota. Ależ premia, no przez całą historię tego klubu chyba takich pieniędzy nie widzieli. Na drugim miejscu Wolverhampton, trzeci Liverpool, czwarty Manchester United, niestety dopiero piąty Arsenal, zabrakło im jednego punktu. Szósty Manchester City, siódmy West Ham, Chelsea na ósmym miejscu, Everton dziewiąty, Tottenham dziesiąty, jedenasty Leicester, dwunasty Bournemouth, trzynasty Burnley, czternasty Southampton, piętnasty Watford, szesnasty Crystal Palace, siedemnasty Newcastle United, osiemnasta ekipa Brighton, dziewiętnaste miejsce Sheffield United i dwudzieste Norwich. Brighton, Sheffield i Norwich spadają z Premier League, a Macclesfield jest mistrzem. Na koniec cztery punkty przewagi nad Watfordem, nie, przepraszam, nad Wolverhampton oczywiście, Sigurdsson królem strzelców wraz z Sané, drugie miejsce Lukaku. U nas najwyżej Wilson, piętnaście bramek, bardzo dobrze. Felipe Anderson, Rashford, Wilson i Kowalski najwięcej asyst po osiem, a najmniej spotkań na to potrzebował Kowalski, więc wiadomo, Polak rodak rządzi. O'Hara dwadzieścia sześć czystych kont w trzydziestu ośmiu spotkaniach, czapki z głów. To jest najlepszy bramkarz. A Fabiański trzecie miejsce, też go trzeba docenić. Ale to, co robił O'Hara w tym sezonie, to po prostu przechodzi ludzkie pojęcie. Wow. Jak na ten overall, to on w każdym meczu praktycznie ratował nam skórę.
Bramkarz turnieju, no najlepszy piłkarz, Hazard. No okej. Chociaż Wilson miał najwięcej asyst, do tego był prawie królem strzelców, to bardziej on na to zasłużył, ale wyroki E A są niezbadane. Kieran O'Hara, bramkarzem sezonu, Sané królem strzelców ostatecznie, bo tam dwójka miała ten sam wynik, no ale ten tytuł postanowili dać komuś z Manchesteru City, żeby mimo wszystko ta drużyna coś w tym sezonie wygrała. No bo trochę im nie poszło, tak delikatnie mówiąc. No i okej, patrzymy na drużynę sezonu. Widzimy, że tam na pewno będzie O'Hara. Johnny, Jules, Cameron, Doherty, Felipe Anderson, Rose, Ntambwe, Salah, Wilson i Rashford. Czyli dzieje się to, co zwykle. Jak jest najlepszy piłkarz turnieju, no to nie ma go w drużynie rozgrywek. Jaki to ma sens? Nie wiem, ale to jest E A i tutaj bym za bardzo sensu nie szukał tak naprawdę, bo coś takiego jak sens i gra piłkarska w wykonaniu elektroników to się nie łączy. czterdzieści trzy spotkania, dwadzieścia trzy zwycięstwa, dwanaście remisów, osiem porażek, czterdzieści trzy bramki stracon-, zdobyte, dwadzieścia pięć straconych. No, porażki to tak naprawdę trochę bolesne, ta statystyka porażek, no ale mogło być gorzej tak naprawdę. Mogło być gorzej. Tak naprawdę nabiliśmy sobie przed sezonem, czekajcie, dwa na pewno były w pucharach, trzy przed sezonem. No, trochę się tego nabiło, już nawet nie pamiętam, w których dokładnie to spotkaniach przegraliśmy, ale to nie jest takie istotne. Mogło być tych porażek mniej, bo by mnie to mniej tak naprawdę smuciło. Zobaczmy tutaj statystyki. Tu prześledzimy tutaj statystyki każdego piłkarza. Czekajcie, jak to było z tymi porażkami? Dwie w lidze na pewno. Dwie w pucharach, bo chcieliśmy z nich szybko odpaść na pewno. Takie dwie normalne porażki w lidze. Potem dwie w pucharach, dwie w symulacji to daje sześć, czyli musieliśmy przegrać dwa mecze przedsezonowe. Tam chyba jeden zremisowaliśmy. To by się wszystko zgadzało w takim razie. No czyli łącznie cztery porażki w lidze, jeden, jedna w F A Cup, jedna w Carabao Cup i dwie w turnieju przedsezonowym. Całkiem nieźle tak naprawdę. To był Europejski Puchar Narodów. No w tych rozgrywkach akurat braliśmy udział, więc już przynajmniej wiem, co przegrywałem. No w lidze całkiem nieźle, jak na trzydzieści sześć rozegranych spotkań, dwie porażki takie w normalnym graniu, to uznaję za naprawdę dobry wynik. No potem te dwie symulacje to wiadomo musieliśmy przegrać. Z pucharów chciałem jak najszybciej odpaść, więc tutaj wystawiałem jeszcze rezerwowy skład, żeby to się jak najszybciej stało, żeby oszczędzać skład na ligę. A puchar przedsezonowy nie miał dla mnie żadnego znaczenia. Wiem, że tego nie lubicie, nudzi was ta rozgrywka, więc jeśli będę nagrywał jakąś karierę w FIFA dwadzieścia, to też ten puchar przedsezonowy przesymuluję, bo to jest chyba najlepsze rozwiązanie, nie ma co tego rozgrywać, to jest tylko strata czasu, tak teraz zauważam, waszego i mojego, a jednak wzajemnie musimy swój czas szanować.
No i szykować się do FIFA dwadzieścia, bo FIFA dziewiętnaście na moim kanale ostatecznie się zakończyła tym odcinkiem. Oczywiście jeszcze chwilę potrwa, no ale to jest ostatni odcinek z FIFA dziewiętnaście na moim kanale i już z niecierpliwością czekam na FIFA dwadzieścia, a konkretnie na E A Access, żeby wykorzystać te dziesięć godzin na pogranie prawdopodobnie w Ultimate Team, bo chcę wypróbować ten tryb, jak się przyjmie na moim kanale. No a po premierze już w wersji mistrzowskiej zaczniemy oczywiście tryby kariery. No jeśli chodzi o tą karierę, to nie ma się co oszukiwać, to jest moje najlepsze osiągnięcie, jeśli chodzi o tryb kariery kiedykolwiek, bo jednogwiazdkową w polotach do półtora gwiazdkowej, półtora gwiazdkową drużyną, no bo teraz się już pewnie tak ci piłkarze rozwinęli, że ta drużyna ma półtorej gwiazdki, wygrać Premier League, to jest coś niesamowitego. Jeszcze graliśmy na poziomie Ultimate, przypominam. Jestem naprawdę bardzo szczęśliwy, że udało mi się tego dokonać. I po prostu no, cieszę się, że na koniec dałem sobie takie wyzwanie. Wiadomo, wyświetlenia były fatalne, ale na to się wiele czynników złożyło. Po pierwsze, no FIFA dziewiętnaście już praktycznie umiera. Wiem, że już na koniec FIFA dwadzieścia trzeba raczej nagrywać retro kariery ze starszych FIFA niż cokolwiek z tej, która obecnie jest na rynku, no bo po prostu już pod koniec gry nikogo ta produkcja nie interesuje. Tutaj widzicie, kto wygrał Ligę Mistrzów, jeszcze pokażę wam, kto wygrał Ligę Europy. No i na tym chyba zakończymy tą serię. Madrycka dominacja, Real wygrał w Lidze Mistrzów, Atletico w Lidze Europy. No i o to chodzi, bo akurat Real lubię, więc cieszę się, że przynajmniej w grze potrafię nadal tą Ligę Mistrzów wygrywać. Bardzo fajna kariera, przynajmniej dla mnie, jeśli chodzi o zabawę. Dobrze się nabi-, na-, dobrze się bawiłem ją nagrywając. Poprawiłem na pewno swoje umiejętności. Mam nadzieję, że przyda mi się jakkolwiek to w FIFA dwadzieścia. Czy mi się coś tam poprawi, jeśli chodzi o grę offline. Przekonamy się już, jak dostanę ten piękny produkt w swoje ręce. Dziękuję mimo wszystko tym, którzy obserwowali tą karierę. Nie było was za dużo, no ale wiadomo, w złym momencie nagrywałem akurat tą karierę i to też po części moja wina. Gdybym to robił wcześniej takie coś, to pewnie miałaby ta kariera zdecydowanie lepsze wyświetlenia, ale kogo tak naprawdę w środku września interesuje FIFA dziewiętnaście? Bardzo małą grupę osób. Teraz już wszyscy jesteśmy myślami w FIFA dwadzieścia, która miejmy nadzieję będzie jeszcze lepsza, bo mimo wszystko FIFA dziewiętnaście mi się podobała i mam nadzieję, że FIFA dwadzieścia spodoba mi się jeszcze bardziej i będziemy się przy niej bardzo dobrze bawić, bo mam zamiar z niej nagrać naprawdę sporo serii, a w tej karierze to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jej obejrzenie, no i oczywiście zapraszam Was na epizody już w FIFA dwadzieścia. Trzymajcie się!